Środek pandemii, oczywiście bilety były skancelowane, więc z podróży nici, później okazało się, że się przeprowadzamy, no i znowu nie było jak pojechać. No i w końcu jak wybraliśmy się do Polski, to był naprawdę taki też spontaniczny pomysł, że pojedziemy sobie do Polski na święta i zrobimy niespodziankę. Jest to naprawdę trudne. No, kogo postawić pierwszego na tej liście, kogo zobaczyć, kogo wykluczyć. I oczywiście nie mamy takiej opcji, że chcemy kogoś wykluczać, tylko po prostu ten czas jest zawsze tak limitowany. Oprócz tego przychodzą jeszcze jakieś rzeczy do załatwienia, urzędowe, no i nakłada się tego mnóstwo. Więc nie wiem, czy to tylko ja mam taką więź z rodziną i nie wiem, czy ona jest jakaś nie wiadomo jak silna, ponieważ my nie rozmawiamy ze sobą codziennie przez telefony, nie widzimy się aż tak bardzo często i też nawet w Polsce nie widzieliśmy się super często, ponieważ nie mieszkaliśmy w tych samych miastach, ale z jednej strony mieliśmy tą <laughs> możliwość zobaczenia się zdecydowanie częściej niż teraz i gdzieś uczestniczyliśmy w swoim życiu nawzajem. No a teraz jakaś taka pustka. Chociaż z jednej strony no jest to tak trudne, że przecież jesteśmy tu, jesteśmy tam, także nie wiem, gdzie już to miejsce na ziemi. Och, no ta pustka, ta samotność dobija <laughs> bardzo często. Czasem jest też tak, że ludzie mający siebie tutaj blisko na stałe też nie potrafią poświęcać sobie wystarczającej uwagi, mają do siebie różne pretensje, różne rzeczy, które mają mniejszy lub większy sens. A najczęściej jest tak, że czas mija i później zastanawiamy się, czy rzeczywiście było warto.